Dzisiaj przychodzę do Was z takim szalonym makijażem. Yy, Usta w cyrkoniach. Yy, wzorowałam się na teledysku Jennifer Lopez Going Florida, coś w tym stylu. Link Wam podam na dole i zdjęcia będą na moim blogu, porównawcze. No wyszło mi tak, ja może tych cyrkoni nie miałam najlepszej jakości, więc mm, ten błysk w porównaniu do tego, jak iskrzyły się usta Jennifer Lopez na tym teledysku w błysku fleszy, jest nieporównywalny. No ale ja osobiście jestem zadowolona z mojego efektu. Spędziłam na tym no, dość sporo czasu, ale nawet znalazłam sobie taką szybką metodę. O tej metodzie będzie dalej przeklejania tych cyrkoni. Oczy już tutaj pozostawiłam raczej w takiej tonacji bardzo delikatnej. No jeżeli Wam się podoba, jeżeli moje odwzorowanie przypadło Wam do gustu, oglądajcie dalej.
Kochani.
Kochani moi, w tym makijażu musimy przede wszystkim zwrócić uwagę na cerę, żeby ukryć jak najbardziej wszystkie niedoskonałości. Jak możemy zauważyć, czy to na zdjęciach z teledysku Jennifer Lopez, czy na samym teledysku, ma ona nieskazitelną, nieskazitelną cerę. Także my też najpierw kładziemy korektor na wszelkie wypryski albo z palety kamuflaży, na przykład takiej Catrice, albo zwykły korektor w sztyfcie na jakieś przebarwienia, blizny. Następnie kładziemy, jeżeli mamy duże sińce pod oczami, najpierw korektor pod podkład, pod oczy, później na to podkład i dodatkowo możemy jeszcze położyć pod oczy, ewentualnie tutaj skrzydełka nosa, na czoło, korektor rozświetlający, żeby ta cera wyglądała świeżo, promiennie. Jak już to mamy wszystko zrobione, kładziemy na powieki bazy pod cienie. Brwi można delikatnie podkreślić, jeżeli chcecie, cieniem, a jak nie, to woskiem. I stawiamy tu przede wszystkim na usta. Także oczy zostawiamy jak najbardziej naturalne, tak jak oczywiście ma Jennifer. Więc aby wyrównać tylko koloryt, na całą ruchomą powiekę aż po dół brwiowy nakładamy matowy cień. Może to być kremowy, biały, lepszy będzie tutaj ta raczej taka właśnie kość słoniowa. Następnie co robimy, to możemy sobie przypudrować delikatnie twarz, żeby ona nam się tak nie świeciła. Delikatnie ją zmatowić.
Oczywiście te kolejności możemy odwrócić. Najpierw możemy sobie zmatowić, a później nałożyć cień. To jest już zależy od Was. Jennifer ma tu raczej wszystkie te cienie zachowane w takiej tonacji różu. Także na całą powiekę możemy sobie nałożyć albo perłowy róż, ja też tak zrobię, bardzo taki delikatny. Jeżeli takiego cienia nie mamy, to jakiś inny, jasny, perłowy cień, może być też taki yy, beżowy. To już w zależności, czym tam dysponujemy. I na całą ruchomą powiekę nakładamy ten cień. Ten sam cień możemy sobie delikatnie nałożyć pod łuk brwiowy. Jeśli chodzi o makijaż oczu, nie jest on jakoś zbytnio skomplikowany. Wystarczy teraz, że weźmiemy sobie jasny brąz. Może być też taki brąz wpadający w fiolet, ale bardzo jasny odcień. Naprawdę musimy z nim uważać, bo tutaj Jennifer nie ma e, tak mocno obrysowanych tych oczu, ma delikatnie je podkreślone. I pędzelkiem do blendowania po prostu y, obrysowujemy oko. Y, w sensie, o co mi chodzi. Zaczynamy od, od zewnętrznego kącika i rozcieramy, delikatnie rozcieramy nad załamaniem. Nie w załamaniu, tylko staramy się powiększyć oko i unieść ten cień nad załamanie. Naprawdę robimy to bardzo delikatnie. Widzicie, to oko jest naprawdę bardzo delikatnie podkreślone. I teraz też brązowym cieniem, tylko tak o ton ciemniejszym, zagęszczamy sobie linię rzęs i podkreślamy dolną powiekę. Te kreski zarówno nad górną linią rzęs, jak i podkreśleniem dolnej powieki możemy rozetrzeć czystym pędzelkiem, żeby też wyglądało jak najbardziej naturalnie. Rzęsy podkręcamy zalotką, tuszujemy i przyklejamy sztuczne. Yy, można wybrać kępki, bo ona ma tam bardzo naturalnie te rzęsy yy, zagęszczone, albo te połówki Ardell. One też jak najbardziej będą się nadawać. Pamiętajmy też o dolnych rzęsach, żeby je dobrze wytuszować. Wtedy to jeszcze bardziej nam otworzy oko, powiększy.
Oczy są już zrobione, ale w sumie w tym makijażu yy, dla odmiany jest to najmniejszy problem, bo naprawdę łatwo jest yy, wykonać makijaż oczu. Yy, Teraz zajmijmy się konturowaniem. Tutaj Jennifer też ma bardzo ładnie wykonturowaną twarz. I my też musimy się postarać, żeby ta twarz ładnie później wyglądała na zdjęciach. Więc tak, bierzemy bronzer matowy, oczywiście dobrany do naszego yy, koloru cery, do naszej karnacji i yy, konturujemy tutaj. Nakładam pod kości policzkowe, na czoło, na górę, u góry czoła i tu na skronie i tutaj na linię żuchwy. I tak zarówno prawą, jak i lewą <laughs> stronę, wiadomo. Możemy też delikatnie wykonturować boki nosa. Dodam też trochę różu w takim brzoskwiniowo-różowym odcieniu. A pudrem rozświetlającym omiotę tutaj czoło, przód nosa, tutaj nad obszar nad kościami policzkowymi i skrzydełka nosa i brodę. I okolice tutaj nad górną wargą. Linię wodną możemy podkreślić, wtedy możemy wybrać taką kredkę kawę z mlekiem, jasny brąz, albo zostawić wolną. Ja zostawiam pustą, nic tam nie nakładam. I teraz oczywiście najważniejszy element tego makijażu to są usta. Usta też warto y, wcześniej przygotować. Y, można sobie zrobić peeling ust, jeżeli mamy problem z mm, przesuszonymi ustami, z pękającymi, e, z, nie wiem, z zajadami. To trzeba jakoś o nie zadbać, bo one tutaj będą grały główną rolę. I tak, jeżeli już mamy, można wcześniej sobie położyć balsam na usta. Jeżeli już mamy przygotowane, to obrysuję, obrysować ją jakąś konturówką na razie w kolorze ust naturalną. Obrysowałam kontur ust, wypełniłam też konturówką środek, e, więc szminka i wszystkie inne elementy będą mi się dłużej trzymać. Teraz musimy wybrać kolor. <clears throat> Kolor, jaki ja wybiorę, no to ten sam, co miała, znaczy ten sam. Będę się starała, żeby był jak najbardziej zbliżony do tego, co miała Jennifer. Czyli to będzie taki róż, ostry róż. I połączę tu dwa kolorki ze sobą. Ten neonowy połączę z Inglota. Co mam tutaj wkład. Tak, tak, ten ostatni.
I szminkę Rimmel szesnaście. To nie są może bardzo y, mocne kolory, ale są dosyć intensywne. Y, najpierw nałożę sobie y, ten neonowy róż, a dopiero później tą szminkę. Gdy usta już mamy pomalowane, czeka nas <laughs> chyba najtrudniejsza i najbardziej pracochłonna to na pewno część, etap tego makijażu. Teraz potrzebne nam będą cyrkonie. Ja tutaj mam taki o, zestaw cyrkoni kupiony chyba w Pepco. To są różne kształty, jakieś gwiazdeczki, kwiatuszki, yy, księżyc, serduszka, prostokąciki, okrągłe, dwa rozmiary, małe i duże, to mi się bardzo przyda. I drugi mam tutaj same, mam otwarte, to nie będę Wam pokazywać, przechylać same, same okrągłe. Teraz jak to zrobić najlepiej? Wydaje mi się, że tak. Yy, wziąć sobie wykałaczkę. Jedna strona będzie nam służyła do tego, żeby zrobić kropelki z kleju. Ja używam tego kleju Duo. I po prostu bierzemy sobie kropelkę tego kleju. Najpierw oczywiście obklejamy kontur ust. Tak to się prezentuje na razie te dwie. No i tak musimy zrobić całe usta, także bardzo monotonna praca, bardzo pracochłonna, więc ja się zabieram do roboty, a Wy w przyspieszonym tempie możecie zobaczyć, jak to <laughs> będzie mi szło, sama nie wiem. Tak się prezentuje efekt końcowy. Mogę Wam jeszcze przybliżyć. Myślę, że jakby te cyrkonie były jeszcze lepszej jakości, to ten efekt byłby jeszcze ładniejszy, jeszcze ładniej by one się błyszczyły i skrzyły. No ale wyszło mi tak. Mam nadzieję, że moja propozycja i odwzorowanie makijażu Jennifer Lopez Wam przypadło do gustu. Ledwo w nich mówię, one <laughs> tak niewygodnie, nie chcę też popsuć efektu. Jeżeli tak, to oczywiście kciuki w górę, jeżeli nie, to w dół. No i co, zapraszam do, subsk- do subskrypcji, do oglądania kolejnych filmików i trzymajcie się ciepło, pa!